Download.net.pl.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Jak legalnie pobrać Windows 7 lub Windows 8.1 za darmo? W naszych poradnikach pokazywaliśmy już, jak wymusić instalację Windows 10 w swoim komputerze, jak pobrać obraz ISO Windows 10 i tym podobne. Dzisiaj pokażemy, jak pobrać obraz ISO Windows 7 lub też Windows 8.1 legalnie i za darmo ze stron Microsoftu. Aby pobrać obraz ISO systemu Windows ze stron Microsoftu, musimy odwiedzić stronę Microsoft Tech Branch. Obecnie znajduje się tutaj tylko obraz ISO systemu Windows 10. Jest jednak prosty sposób, aby wyświetlić również linki do pobierania wcześniejszych wersji oprogramowania Microsoftu. W tym celu musimy skorzystać z przeglądarki Google Chrome lub Opera. Po wejściu na wspomnianą stronę wykonujemy skrót klawiszowy Ctrl-Shift-J. W prawej części okna zostanie otwarte narzędzie deweloperskie, czyli konsola. Jedyne, co musimy zrobić, to wkleić i zatwierdzić Enterem kod, który znajdziemy na stronie download.net.pl. Po poprawnym wykonaniu kodu przechodzimy na stronie Microsoft Tech Branch do sekcji o nazwie Select Edition i rozwijamy pasek opcji systemu. Jeżeli poprawnie wprowadziliśmy kod, na liście pojawią się nowe wersje systemu Microsoft Windows 7, Windows 8.1 oraz Windows 10 we wszystkich wydaniach, czyli Pro, Home Edition, Enterprise, Professional i tak dalej. Wystarczy teraz tylko wybrać interesującą nas opcję i kliknąć przycisk Confirm. Zostaniemy przeniesieni do opcji Select the Product Language, gdzie z rozwijanego paska wybieramy wersję językową, np. język polski bądź też inny język, jeżeli język polski nie jest dostępny. Zatwierdzamy wybór przyciskiem Confirm, następnie wybieramy wersję Windows 32-bitową lub 64-bitową i rozpoczynamy pobieranie obrazu na nasz komputer. Na koniec jeszcze dwa słowa wyjaśnienia. Jeżeli korzystasz już z systemu Windows 10 i chcesz cofnąć się do 8.1 lub 7, nie zrobisz tego bez oryginalnego klucza. Microsoft pozwalał na downgrade z Windows 10 do starszej wersji jedynie przez 30 dni po aktualizacji. A zatem nawet jeżeli pobierzemy legalny i darmowy system Windows 8.1 czy też Windows 7, będziemy nadal potrzebowali do niego klucza, który trzeba bądź też zakupić, bądź też po prostu mieć z komputera.
Odwiedzajcie naszą stronę, zwłaszcza dział news i artykuły. Znajdziecie tam sporo ciekawych porad i tematów. No i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.